Projekt idealny dla osób ceniących nowoczesny styl i komfortowe rozwiązania. Prosta bryła z bezokapowym dachem i efektownym przeszkleniem ściany szczytowej nadaje mu wyjątkowy, nowoczesny charakter. Dodatkowym atutem jest zadaszony taras, idealny na rodzinne spotkania i chwilę relaksu na świeżym powietrzu. Wnętrze domu zostało zaprojektowane z myślą o maksymalnej wygodzie mieszkańców. Strefa dzienna z otwarciem stropu nad jadalnią i dużymi przeszkleniami tworzy jasną, przyjemną przestrzeń sprzyjającą odpoczynkowi. Przytulną atmosferę wprowadza kominek. Funkcjonalna kuchnia z możliwością wysokiej zabudowy i praktycznym barkiem śniadaniowym to doskonałe miejsce dla miłośników gotowania. Strefa nocna obejmuje trzy wygodne sypialnie oraz zaciszny gabinet. W domu zaprojektowano dwie łazienki. Wybierz dom w Kosaćcach 19 i ciesz się nowoczesnym stylem, funkcjonalnością i komfortem na co dzień. Planujesz budowę domu? Projekty domów Archon Plus to gotowe rozwiązania dla Ciebie. Sprawdź na www.archon.pl.